Tego ogórka, więc jakby jemy. Dzisiaj nagrywamy, jak możecie zauważyć, że muszę zjeść w określonym czasie. Także zrobię cięcie, żeby blokować telefon, bo tak to jedną ręką nie dam rady. Dobra, widzowie, tutaj mamy pierwsze koło fortuny. Tutaj jest pokazany czas, w jakim mam zjeść daną rzecz. Mamy tutaj e, trzydzieści sekund, piętnaście sekund, jedna minuta, jedna minuta, sześćdziesiąt sekund. Także teraz pokażę wam, jakie tutaj rzeczy. Nie to, nie to koło fortuny, które przygotowałem, tylko to. Tutaj miałem ciastka, marmolada, ogórek i śmietana, więc jakby zacznijmy losować. Jak już zjemy daną rzecz, to ona znika z, z koła fortuny. Jak nie zdążymy jej zjeść w tym czasie, to przegrywam niestety challenge cały, więc jakby yy, tak to wygląda. Dobra, kręcimy pierwszym kołem fortuny. Mamy śmietana. Śmietana, to też ile sekund. No, także kręcimy. Byłoby dużo jakieś. Dwie minuty, także na spokojnie widzowie se zjemy śmietankę. Dwie minuty uda nam się, rozumiem, ta tutaj już stoper nam, se stoper nastawiam na dwie minuty. Także na spokojnie widzę, ma dwie minuty, to jest bardzo duży czas. I wyrobiłem się w tym czasie. Dwie minuty, dwie minuty, dwie minuty, dwie minuty. Także nie ma lipy. Dobra, tutaj mamy już ustawione, także włączamy stoper. I na spokojnie mamy dwie minuty, także zjemy tą śmietanę. Mm. Ale dobra. Także tak to wygląda na ten moment. I została nam minuta trzydzieści. Także już możemy, musimy trochę tempo z, y, zwiększać. No. No więc jakby lecimy.
Także tutaj jeszcze mamy, zostało nam pięćdziesiąt sześć sekund. Także damy radę. No spokojnie. Dobra, widzowie, moim zdaniem to jest już uznane, zja-, zjada cała śmietana. Może jeszcze tu. Także no. Dobra, widzowie, moim zdaniem ta śmietana jest już zjedzona. Tak ona wygląda, dalej się nie da zjeść. M- moim zdaniem możemy to zaliczyć. Także śmietanę co zjedliśmy. No i zostało nam sześć, sześć, no ponad dziesięć sekund, jakby zatrzymujemy stoper. Wstrzymaj. No, wyrobiliśmy się w okolicach dziesięciu sekund. Jakby śmietana zjedzona, moim zdaniem zaliczony ten, cała rzecz. No i za trzydzieści minut się widzimy. No i potem znowu losujemy daną, jak, czy mamy zjeść ogórka, ciastko czy marmoladę. I potem losujemy czas, w jakim to mamy zjeść. No i co? Do, widzimy się za trzydzieści minut. Oczywiście śmietana odpada już z naszego tutaj zestawienia. No i trzymajcie się. Czy widzimy się za trzydzieści minut? Co, co ja mówię, więc do trzydziestu, za trzydzieści minut się widzimy. No i co? Do zobaczenia. Te, widzimy się z powrotem, siemanko. No jest, widzowie, już pokazuję wam. Jest dziesiąta równo. Także e, zostało nam ogórek, e, tutaj ciastko i marmolada. No marmolada może być ciężkim zawodnikiem, ale zobaczymy. Zaraz, dobra, losujemy. Muszę otworzyć tutaj koło fortuny. Dobra, to najpierw losujemy, co tutaj jemy. Także e, losujemy, ale oczywiście zanim to jeszcze zrobimy, usuniemy śmietanę, bo już zjedliśmy przecież. Także losujemy. Co będzie, co będzie. Ogórek, nie jest najgorzej, powiem wam. Najgorzej było, jak było marmolada albo ciastko. To było najgorzej. Także teraz losujemy czas. Nie losujemy czasu, bo nam się reklama wy wykręci. No, dobra, teraz losujemy teraz czas, no. sześćdziesiąt sekund. No to jest na luzie. Wciskamy start. I mamy sześćdziesiąt sekund na zjedzenie tego ogórka, więc jakby jemy.
Dobra, zjedliśmy, wyrobiliśmy się idealnie w czasie, także e, odrzuć, że wyrobiliśmy w czasie, ogórka już nie ma, zostało nam tylko ciastko i marmolada, ale nie wiem, czy dam radę, widzowie. Także widzimy się za pół godziny o dziesiątej trzydzieści, no i ten. Yy, dobra, tu na, dowidzimy się za trzydzieści minut. No. Jest dziesiąta trzydzieści dwa, sorry za spóźnienie, te dwie minuty, ale e, tutaj mamy, e, no musimy zalosować, co teraz zjemy. Nie patrzcie na to, że losowała marmolada, ale to jakby e, w to było, nie udało mi się nagrać poprawnie tego kręcenia, bo ktoś mi przeszkodził niestety, więc musiałem od nowa to zacząć, więc e, kręcimy od nowa. Co padnie? Znowu marmolada. No i widzowie, ja nie wiem, czy damy radę zjeść, bo ja pokażę wam tyle. I ta marmolada chyba jest zepsuta, więc ja nie chcę ryzykować swoim życiem, zdrowiem naszym, bo mimo że jest no tej mało tej marmolady jednak, to ja, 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 ja się boję, widzowie. Ja się boję, chyba się poddam, no niestety, no wiem, że trochę tak jest nie, trochę tak lipa, że się podaje, pomimo że jest tak mało tej marmolady, ale no jakoś nie chcę swoim zdrowiem ryzykować, żeby jutro coś mi się miał biegunkę czy coś takiego, więc może być to przeterminowane, może być ta marmolada przeterminowana po konsystencji, więc jakby nie chcę ryzykować, jakby niestety przegrałem challenge.
Wiem, że jakby mog-, że trochę, trochę lipa, że tak krótko ten challenge się kończy, ale ja nie chcę swoim zdrowiem ryzykować. Wiem, że mogłem coś innego tutaj dać, nie to marmoladę, ale no, jakby myślałem, że ona jest dobra, ale chyba jest zepsuta, więc jakby nie będę ryzykował, przegrałem challenge, więc jakby no niestety, dobra. To do następnych challenge'ów, oczywiście, które będą pojawiać się na tym kanale. Trzymajcie się i cześć.